O, cześć! Witam Was w kolejnym odcinku Koktajl T V w nowej serii, którą zapoczątkowałem trzy tygodnie temu, czyli Bar od podstaw, odcinek trzeci. W dzisiejszym odcinku odpowiem Wam na pytanie, czy jesteście w stanie w domu przygotować drinki domowym sposobem bez użycia profesjonalnego sprzętu, jakim jest shaker. Na pewno wiele razy zastanawialiście się, że chcielibyście dla siebie lub waszych gości przygotować fajnego, odjazdowego drinka, żeby kogoś zaskoczyć, poczęstować, jak to mamy w polskim zwyczaju, ale w naszym domowym barku niestety nie możemy odnaleźć profesjonalnego sprzętu ani masy i niezliczonej ilości składników, które pojawiają się w różnych przepisach. Dzisiaj pokażę Wam, jak zastąpić taki profesjonalny shaker domowym słoikiem. Najlepiej, jeżeli słoik będzie miał około litra pojemności, mój jest niestety nieco mniejszy i będzie szczelnie zamykany takim oto wieczkiem, żebyśmy mogli sobie go szczelnie zamknąć i wstrząsnąć nasz wymarzony, prosty, smaczny koktajl. Najważniejszą rzeczą, o której musicie pamiętać, będzie to, aby użyć wyparzonego wcześniej słoika. Nie chcemy przecież do naszego koktajlu, który za chwilkę przygotujemy, przenieść smaków i aromatów, na przykład wody po kiszonych ogórkach. Dlatego tym oto sposobem dzisiaj szybki, prosty koktajl bez przepisu, z tego co mam pod rękach, żeby pokazać Wam, że taki domowy słoik naprawdę przyda nam się do przygotowania prostych i fajnych koktajli. Kilka kostek lodu do środka, sok z limonki, dwadzieścia mililitrów, syrop cukrowy dziesięć mililitrów, następnie super rum Angostura, którego dodaję czterdzieści mililitrów, kilka kropli Angostury Bitters i energicznie wstrząśnijmy nasz koktajl w naszym słoiku. Następnie wystarczy delikatnie przykryć wieczko i w ten sposób oto przelewamy nasz koktajl do środka. I w ten oto sposób domowe drinki w domowym słoiku bez użycia profesjonalnego sprzętu. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków z serii Bar od podstaw, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, udostępnijcie ten odcinek i widzimy się w kolejną środę, bo w środę przypominam, że pojawiają się mega smaczne przepisy na proste drinki, a w poniedziałki seria Bar od podstaw. Mm. Do zobaczenia. Cześć! Mega!